Witamy w sklepach Biedronka. Obczajcie katalog roku 2008. Oto nasz pierwszy produkt. Nowe teflonowe garnki firmy Wykopalisko. Jest to najwyższej jakości sprzęt, który zamieni gotowanie kału w prawdziwą przyjemność. Jego cena to zaledwie złoty 25, a to już sprzęt sanitarny z wyższej półki. Nowoczesny sedes dla prawdziwych mężczyzn. Wysyła wibracje rozluźniające mięśnie pośladków, dając przy tym niebywale wielki komfort wyciskania. Cena to 5 worków siana i 2 metry makaronu. Skoro jesteśmy przy higienie, chcielibyśmy przedstawić najnowsze kremy do twarzy z Kisi. Wygładza on cerę i nadaje jej lekki kremowy kolor. Efekt jest zadziwiający. Z Kisi, zdrowie to podstawa, zacznij od skóry. A teraz chcielibyśmy zaprezentować Heniek. Mówiłem ci, żebyś nie grzebał w zdjęciach rodzina. O, już jest. Oto maszyna do szycia chory pucek. Jest to najbardziej funkcjonalna maszyna na świecie. Zamieni ona skrawek materiału w piękną, podziurawioną szmatę. Uwaga, promocja. Teraz tylko 790 zł. Pozostańmy przy technice. Oto rower Liliput. Zapewnia on komfortową jazdę i bezpieczeństwo. Chodzi mi tu o brak wywrotek. Zapasowe koło gratis. Jeżeli je sobie kupisz. Dużo części wymiennych. Zdradzimy pewną tajemnicę. Najwięcej jest na złomowisku. Cena to 10 jabłek i firanki. Oto naszyjnik nadający się na każdą okazję. Jak widać na załączonym obrazku jest on zdobiony brylantami i złotem. Został wynaleziony u krawca z Dziszka. Jego koszt wynosi 5 królików i 20 uzbekistańskich marek. Uwaga, okazja roku. Teraz niepłodny kot Bonifacy w atrakcyjnej cenie. Tylko 50 groszy za sztukę. Dla pierwszych 10 osób sieść gratis. Możemy wam zdradzić, że normalnie kosztuje ona beczkę ropy i kubek miodu. Dzięki, że zaczailiście naszą ofertę. Biedronka, ach Biedronka, codziennie niskie ceny.